Czy wyobrażasz sobie, że w środku dnia w jednej z dzielnic Warszawy nad miastem pojawia się czarny, gęsty dym, a powietrze zaczyna pachnieć spalenizną? Właśnie tak wyglądały dziś Siekierki, gdy ogromna hala wypełniona odpadami stanęła w ogniu. Co dokładnie się wydarzyło? Czy mieszkańcom groziło niebezpieczeństwo? I dlaczego to miejsce może być tykającą bombą? Zostań ze mną, wyjaśnię wszystko. Około godziny 12:30 nad dzielnicą uniosły się potężne kłęby czarnego dymu. Jak się okazało, zapaliła się ogromna hala namiotowa pełna odpadów. Pożar wybuchł w punkcie selektywnej zbiórki odpadów przy ulicy Zawodzie 1, zaledwie kilkaset metrów od elektrociepłowni Siekierki. Tak bliska odległość od strategicznego obiektu energetycznego mogła skończyć się dramatem, ale na szczęście nie skończyła. Zapaliły się odpady już wcześniej posegregowane. Dach doszczętnie spłonął, ale, co kluczowe, ogień nie przeniósł się dalej. W akcji brało udział 10 zastępów straży pożarnej. Kapitan Łukasz Zagdański z Komendy Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej w Warszawie potwierdził, że ogień objął około 200 metrów kwadratowych. Nikt nie został ranny, a wszystkie osoby znajdujące się w pobliżu zdążyły się ewakuować jeszcze przed przybyciem służb. Co ważne, na miejscu pojawiło się także laboratorium chemiczne, które badało jakość powietrza. Wynik? Wstępnie. Brak zagrożenia dla mieszkańców. Ale to rodzi pytanie, jak to możliwe, że w sercu dużego miasta, w przemysłowej dzielnicy, dochodzi do tak poważnego pożaru odpadów? Czy to tylko wypadek, czy raczej skutek wieloletnich zaniedbań? Bo to nie pierwszy raz, gdy odpady wybuchają płomieniami w Warszawie. I warto zadać sobie pytanie, czy jesteśmy bezpieczni, kiedy śmieci płoną tuż za naszymi oknami? To wszystko w dzisiejszym materiale. Pożar na szczęście został szybko opanowany, ale zagrożenie może powrócić. Jeśli chcesz być na bieżąco z tym, co dzieje się w mieście i rozumieć, co naprawdę za tym stoi, zostaw subskrypcję, kliknij dzwonek i daj łapkę w górę. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Bądźcie czujni i trzymajcie się bezpiecznie.